Hejka, kochani.
Tu Mum Cafe. Chyba musimy nasz hotel podsumować.
No musimy, no tak co tak patrzysz na mnie?
Musimy.
Zdziwiona, że tu ludzie czekają.
Musimy powiedzieć o naszym hotelu, dlatego że już go opuściłyśmy. Normalnie w szoku będziecie, że my za 10 szósta już byłyśmy, kartę oddałyśmy.
No zasnę zaraz.
Czyli po prostu nie zdążyłyśmy Wam z hotelu powiedzieć o hotelu, dlatego że szybciutko musiałyśmy go opuścić ze względu na to, że na nas czeka samolot.
Słuchajcie, dzisiaj tak.
A trzeba było jeszcze dojechać do lotniska. Możemy podsumować hotel.
Tak. No, słuchajcie, hotel, który wybrałyśmy, to Hampton by Hilton. On znajduje się, już coś tam wam wspominałyśmy w poprzednich filmach, on znajduje się tuż przy parku rozrywki Prater. Dla nas to jest o tyle korzystne, jeśli chodzi o lokalizację, że właśnie w tym parku rozrywki znajduje się jeden z jarmarków, które planowałyśmy odwiedzić i udało nam się odwiedzić, więc pewnie widzieliście. Także cieszymy się, że przynajmniej na jeden jarmark miałyśmy blisko i mogłyśmy tam pójść na pieszo. Z takich plusów jeszcze lokalizacyjnych to nie miałyśmy problemów z komunikacją, miałyśmy blisko metro, którym podróżowałyśmy i mogłyśmy bez problemu dotrzeć na wszystkie jarmarki, jakie to pewnie już wiecie. No i może jak już jesteśmy przy tym, z lotniska też nie ma problemu, bo dotarłyśmy pociągiem.
No i z lotniska tak samo. Nie ma.
Co prawda na stację mieliśmy kawałek, bo szłyśmy około 10-15 minut na stację kolejową, ale udało nam się bezpośrednio dotrzeć na samolot. Ale jak już jesteśmy właśnie przy tym temacie lokalizacji, no to my powiemy, że udało nam się trafić pokój z widokiem na właśnie ten park rozrywki, o którym Wam wspomniałam. Także bardzo
No i z daleka też było widać górę.
było widać trochę gór, tak, więc to jest taki plus tej lokalizacji. No i fakt, że nie wszystkie pokoje pewnie mają ten widok, no ale nam się udało taki mieć, więc fajnie, bo widziałyśmy te karuzele wieczorem. Nie widziałyśmy co prawda jarmarku, ani tych takich jarmarkowych rzeczy, ale widziałyśmy same karuzele i ten park rozrywki, to naprawdę fajnie wyglądało z okna.
O pokoju co możemy powiedzieć?
Coś jeszcze o tej lokalizacji?
Nie, lokalizacja naprawdę blisko centrum, blisko wszędzie można się wydostać i taksówki, i McDonald's, i naprawdę z lokalizacją nie było problemów, żeby się poruszać. Wszędzie mogliśmy sobie po prostu dojść do metra, czy do autobusu, czy do pociągu. 10-15 minut i jesteśmy na dworcu. A hotel, my po prostu te hotele już znamy, bo my spałyśmy w Warszawie, w Gdańsku w takim hotelu, tak, w tej sieci hotelowej, więc oczywiście hotel serwuje śniadania.
W tej sieci, tak, dlatego tutaj
Tutaj,
śniadania są w cenie, to jest właśnie plus tej sieci, że śniadania są zawsze w cenie noclegu. Także tutaj fajnie, bo to śniadanko faktycznie miałyśmy.
tak,
Jakoś mega dużo go nie było, nie było jakiegoś super wyboru, ale takie najpotrzebniejsze, najważniejsze rzeczy były. No kawa, herbata bez limitu, napoje. Zauważyłaś, że jak sobie nalewałyśmy soku nawet pomarańczowego, to tam dało się wybrać gazowany?
Tak, tak. Był taki automat, tak.
To jest takie, tak, to jest takie ciekawe.
I było kilka rodzajów soków, nie tylko pomarańczowy, z jabłkiem różne.
Multivitamina, tak, ale u nas czegoś takiego chyba nie ma.
Tak. Żeby gazowany czy niegazowany wybrać.
No, także tutaj fajnie, że to można było sobie wybrać. No jeśli chodzi o jedzonko, no my się najadłyśmy. Fakt, że my na tym śniadaniu byliśmy tylko jeden dzień, ale dało się coś wybrać na tym śniadanku i były też na ciepło jedzonko i na zimno. Nie wyglądało, jakby było tego jakoś dużo, ale można było się najeść.
Jajeczka smażone były, kiełbaski, były tosty, pancake'i, placki ziemniaczane, tak, rogaliczki, świeże pieczywo, wędliny, sery.
Pancake'i, rogaliki bardzo pyszne.
No naprawdę było. Z warzyw to były tylko pomidorki, ogóreczki i sałata z ogórkiem, bo warzyw więcej tam nie widziałam pokrojonych. A pomidorki były takie małe koktajlowe. Znaczy trochę większe niż koktajlowe. No i wiadomo, że tam kawa, herbata. To akurat my dostałyśmy, znaczy się to jak przyszłyśmy, to było lokal na śniadanie spory. Duże pomieszczenie na śniadanie. No i możemy powiedzieć jeszcze o śniadaniu.
Właśnie było dużo miejsc, żeby sobie usiąść. No jeśli chodzi o nasze śniadanko, no to my na przykład dzisiaj, dzień wyjazdu, wylotu, nie mogłyśmy skorzystać ze śniadania, ponieważ śniadanie jest od godziny 6, a my o godzinie 6 już musiałyśmy ten hotel opuścić, dlatego że mamy samolot. I miło z obsługi hotelu, że bezpłatnie nam przygotowali takie śniadanko na wynos, także nie mamy niestety zdjęć, a już zdążyłyśmy zjeść, ale powiemy Wam szybko, że były tam dwie bułki, jedna z szynką, druga z serem, jedna pełnoziarnista, druga pszenna, do tego jabłuszko, mafinka. Mafinka może jeszcze zrobimy zdjęcie, bo ona jest jeszcze niezjedzona, i sok jabłkowy. Coś jeszcze?
Nie, wszystko, wszystko. Jabłuszko, soczek, no i tam była też sól, żeby można sobie posypać, chyba jajeczko.
A, jajko jeszcze było.
Jajeczko, tak, jajeczko.
Było jeszcze jajko gotowane.
Że można sobie
Także fajnie, miło, że mogłyśmy sobie taki prowiant na drogę dostać. Jeszcze jeśli chodzi o pokój nasz, to ja Wam powiem, że na przykład mi się spodobało to, że ten pokój jest taki przestronny, duży. Jest duże lustro, jak się wchodzi. Mamy no łazienkę, wiadomo, łazienka standardowa, jak to w hotelach, ale fajnie, że oprócz tego, że miałyśmy łóżko dwuosobowe, to my dostałyśmy no, w tym pokoju też była taka jakby Część wypoczynkowa, kanapa.
było. Sofa, taka sofa jest.
No to nie była sofa, to było takie miejsce, na którym można sobie po prostu usiąść, także tak, także super.
Takie narożnikowe.
Dla nas to plus, że właśnie mogłyśmy sobie też nie siedzieć na łóżku.
A nawet nie zdążyłam zobaczyć, czy rozkładane to było.
Nie, to nie wyglądało jak rozkładane.
To nie było rozkładane.
No i duży telewizor był w pokoju.
Bardzo, bardzo duży.
Bardzo duży, co jest nie, no dla nas to jest nietypowe na hotele, że był taki duży. No i jeszcze jeśli chodzi o sam hotel, no to w hotelu znajduje się też siłownia. My już nie miałyśmy czasu skorzystać, my sobie z siłowni zrobiłyśmy spacer idąc po jarmarkach. Natomiast jest i jest też dobrze wyposażona, bo są i hantle, i bieżnie, i rowerek, i maszyna do ćwiczeń, i dwa telewizory w siłowni.
Mhm.
Także to jest też takie trochę szokujące.
I ręczniki, woda, wszystko pod dostatkiem.
Chociaż przestrzeni jakiejś takiej dużej tam nie ma, ale to wszystko jest w tym hotelu. Także myślę, że to jest hotel, który mogłybyśmy polecić na nocleg w Wiedniu.
Mhm. Myślę, że tak, że warto do tego hotelu przyjechać. No i doba hotelowa od 14, a od 15, tak, doba od 15.
Od 15.
Jednym słowem hotel możemy polecić ludziom na wyjazd.
No ja bym poleciła, właśnie fajnie lokalizacyjnie, nam akurat podpasował, jeśli chodzi o ten dojazd na jarmarki i dojazd na lotnisko. Także spokojnie. Hotel też dysponuje parkingiem. Gdybyście chcieli jednak samochodem przyjechać, to też jest opcja parkingu. Jeśli chodzi o ceny, to już się dalej nie orientujemy, ponieważ nas to, szczerze mówiąc, nie interesowało. Ale jest parking podziemny w tym hotelu.
Mhm.
No i co? Coś jeszcze chcecie wiedzieć?
Jeżeli chcecie coś jeszcze wiedzieć, to zadawajcie pytania.
Mi się ten hotel bardzo podobał. A, i czajnik jest też, że można sobie herbatkę zrobić, jak wrócicie.
Ja myślę, że chyba to wszystko. Nie ma w tym hotelu sauny, nie ma basenu, ale przeważnie w tych hotelach, w tej sieci hotelowej nie ma po prostu czegoś takiego.
No właśnie, ale ten hotel, ta sieć, oni mają wszystkie hotele w podobnym stylu urządzone, nie?
Tak.
Bo właśnie też takie jakoś te siedzonka, to wszystko jest takie podobne do siebie.
Tylko na przykładzie tutaj brakowało mi, że nie mogłyśmy sobie gofrów zrobić
O, gofry to tylko w Warszawie.
na śniadanie. Tak, że nie było gofrownicy.
No ale tutaj właśnie z zewnątrz te hotele też wyglądają tak samo wszystkie.
No i fajna, tak, no i fajna opcja, bo jeżeli na przykład śpicie na szóstym piętrze, to na piąte piętro nie wjedziecie. Musicie po schodach zejść, bo kartę się odbijało do windy.
Ale jeszcze Wam powiem, że mimo tego, że ten hotel znajduje się tak blisko jarmarku, to w ogóle nie było słychać tego parku rozrywki. Gdzie trochę jak zobaczyłam ten widok nasz z okna, to się bałam, że będzie słychać te głosy krzyczących ludzi na karuzeli w nocy czy tam wieczorem, nie będziemy mogły spać, ale no nie, nic nie słyszałyśmy, jeśli chodzi o to wesołe miasteczko, ani też światła z tego wesołego miasteczka nam nie przeszkadzały.
Ale nie, nic nie było słychać.
żeby spać. Tylko mamy taki głos zmęczony, bo naprawdę jest, słuchajcie,
Jesteśmy padnięte, już nie wiem normalnie, co do Was mówić, dlatego najlepiej zadawajcie po prostu pytania, bo jesteśmy no, naprawdę tak zmęczone, padnięte, ale szczęśliwe, że mogłyśmy tutaj po prostu być i udało nam się pozwiedzać wszystkie punkty, które miałyśmy zaplanowane, to wszystko zobaczyłyśmy.
my jesteśmy po 4 godzinach snu. Mhm. No.
No i fakt, że nam pogoda też dopisała, bo bałam się, że będzie deszcz nam padał i będziemy chodziły i mokły.
A było tak okej, naprawdę. Także jeśli macie ochotę, znaczy jeśli jeszcze nie widzieliście naszych wcześniejszych materiałów z Wiednia, no to macie co nadrabiać, bo byłyśmy na jarmarkach, odwiedziłyśmy różne miejsca, czy warto, czy nie i który nam się najbardziej podobał. Tego dowiecie się z naszego innego filmu, który już jest na naszym kanale. Ten jest pewnie ostatnim z Wiednia, także my ruszamy w drogę do domku. I co? Dziękujemy, że oglądaliście ten film do końca i zostawcie suba, jeśli Wam się podobało, i łapkę w górę.
A my musimy lecieć.
A my musimy lecieć, szukać naszego gate'a i <laughs> wracamy do Warszawy, bo do Warszawy mamy lot. Także co? Było na tyle, nie?
Na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zadawajcie. Chętnie na nie odpowiemy.
Dokładnie. I do zobaczenia. Pa!
Pa!